Witam Państwa serdecznie. Dziś dla Państwa przygotuję bardzo szybką zupę ogórkową, bezmięsną, ale o smaku wędzonki. Co będziemy potrzebować? Ziemniak, marchewka, ogórek kiszony, bulion, koperek, czosnek wędzony, liść laurowy, ziele angielskie, sól, pieprz. Zaczynamy od ziemniaka, czyli obieramy ziemniaka. Jak w telewizji za chwilę przyspieszymy, czyli obieram jednego i za chwilę obiorę już ostatniego. Jedno pociągnięcie i trzeci ziemniak obrany. Marchewka również obieramy. Umyjemy. Wszystko pod bieżącą wodą. Ziemniaka kroimy w grubszą kostkę. Ziemniak. Hop. Marchewka. Pokażę Wam, jak fajnie się kroi. Ja kroję w ten sposób, że nacinam z jednej strony, a później z tej. Hop, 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 hop. Warzywa wrzucamy, co jest najważniejsze. Wrzucamy wszystkie warzywa i słuchajcie, jak Wam troszkę zwiędnie Wam włoszczyzna, marchewka, seler, nie wyrzucajcie tego, słuchajcie, obierzcie, ugotujcie i zróbcie sobie wywar, bo nie ma nic piękniejszego niż gotowanie zup na wywarach, nawet warzywnych. Pamiętajmy, warzywa zalewamy bulionem i w ten sposób gotujemy. Ale zanim przykryjemy przykrywką, liść laurowy, ziele angielskie i czosnek, słuchajcie, wędzony. Naprawdę idealnie się nadaje do dań wegetariańskich, gdzie się nie używa wędzonki, a naprawdę można podkręcić smak i zapach potrawy. Czyli czosnek i wrzucamy do środka. Czyli kroimy na pół i za pomocą tarki ścieramy. Nie będę Państwu pokazywał, jak się ściera ogórków na tarce, więc sobie już starłem. Sok również dodajemy do zupy na sam koniec, aby wyczuć smak. Wstawiamy na 20 minut i gotujemy. Następnie dodajemy później ogórka i na sam koniec dobrze i dużą ilość posiekanego świeżego koperku. Zupka aż się za bardzo zagotowało. Do tego dodajemy ogórki. O. I delikatnie zamieszamy. Poczekamy, aż się zagotuje. Ogórek jest tak drobno starty, że naprawdę potrzebuje bardzo małego czasu. I na sam koniec koperek. Koperek cały skroję, bo uwielbiam dużą ilość. A druga sprawa, warto jeść koperek, bo jest zdrowy.
Słuchajcie, zupa ogórkowa przede wszystkim bez mięsa, ale zapach czosnku i wędzonki się unosi, także zdała egzamin. Koperek. Zamieszamy i doprawimy solą i pieprzem, czyli dosłownie na sam koniec. Szczypta soli, a pieprz na sam koniec, jak kto lubi. Jeżeli byśmy dodali teraz czarny pieprz, to by nam zniknął piękny kolor. A lekko kwaśna. O, normalnie ogórkowa zupa, lekko podwędzana z czosneczkiem, ale bez mięsa. Jeżeli byście chcieli zobaczyć więcej przepisów, to zapraszam Was serdecznie na kanał YouTube Na Szlaku Smaku oraz do POLOmarketu, gdzie na ulotkach znajdziecie przepisy i sposób wykonania tych dań. Proszę bardzo.